Witam, tu Aristejo. Jak widzicie, zbliża się koniec miesiąca. Mam bardzo mało kasy. Warto byłoby coś sprzedać. Co prawda za bardzo nie mam co, a nawet może się okazać, że sprzedam coś, co mi się jeszcze może przydać. No ale cóż, muszę się ratować. Hmm. Głównie mógłbym sprzedawać te mienie zdobyte na ufolutkach. Hmm. O, ja pamiętam. Bodix zastrzelił jedno takie urządzonko i straciłem dwadzieścia osiem tysięcy. Straszne. Tak, i teraz ważne jest dla mnie, żeby przerzucić do bazy Antares moje raptory. A to po to, że... O, dzień to zajmie. Potrzebuję miejsca na budowę nowych statków. Przy czym jeden z tych hangarów chcę sprzedać, aby pozyskane środki przeznaczyć na budowę nowego hangaru w tej nowej bazie. A pozyskane miejsce wykorzystam na inne budowle. Tu jak widać jest zaznaczone, że niedługo statki przybędą. Tak. No i nowy hangarek. Za dwanaście dni. O, wyprodukowano pierwszy taki ten hełm. Ale teraz to ja bym bardziej potrzebował chyba nowy pancerz, gdyż udowodniły one swoją przydatność, a w sumie bym chciał mieć na wyposażeniu co najmniej sześć sztuk. Tak. Natomiast... Tak, fabryczka by się przydała. Tylko że no strasznie drogie, sto osiemdziesiąt. Poczekamy do nowego miesiąca. Tak, transfer się powiódł. Tak. O, wynaleziono to Alien Bird i będę mógł wynajdować surgery. A to ja gdzieś na pokładzie statków widziałem. Hmm. A teraz bym mógł... E, raper... Cyberdis... O, chemiczne granaty. To może być ciekawe. Tak. Wszystkich naukowców do tego projektu kieruję.
No i może będzie już nowy miesiąc. Hmm. Tak, a może... A, jeden dzień, jeden dzień, nieźle. Hmm. Odwaga sześćdziesiąt dwa, Aristejo pięćdziesiąt. Pi- <laughs> Aristejo, ty mięczaku. Ty dostaniesz ten hełm. Tak podejrzewam, że właśnie do tego hełmu służy dokładnie to miejsce, ponieważ <laughs> no nie bardzo wiem, gdzie indziej mógłbym go włożyć. <laughs> No, jak widać, nie wszyscy nas lubią, a niektórzy już nas, nas pomału zaczynają nienawidzić. Także hmm, my też ich kochamy. Tak, najważniejsze, że nadal jesteśmy na plusie. I tego się trzymajmy. A to oznacza zakupy. Tak. Przede wszystkim pasowałoby mi tutaj zwiększyć możliwości produkcyjne. Jedna taka faktorka to jest zawsze coś. A tutaj... Tu mógłbym tę detekcję zainstalować. Hmm. Tylko że wydaje mi się, że tam w wynalazkach widziałem już nowszą wersję, więc może lepiej sobie to odpuścić. Hmm. A właśnie, zobaczmy te Bert, czy to można sprzedać. No, jest, jest. Tak, pewnie w ogóle tego nie będę potrzebował. Hmm. Chociaż z drugiej strony nigdy nie ma pewności. No, zawsze mogę to jeszcze sprzedać. Odkupić to już raczej nie. Okej. Tu już chyba nic więcej nie ma takiego na zbyciu. Tak. Może jeszcze jedną faktorkę. No, raz się żyje. Tak. Wyzdrowiała. Ja myślę, żeby kogoś tutaj wymienić. Body. Może tobie się przyda trochę odpoczynku. Obetrzyj ręce z krwi. Wypocznij. Tak. Na pokład, Sasza. I jeszcze ten... Ale to nie tu. E, no, pancerz. Okej. No i troszkę wyposażenie trzeba uzupełnić. O granaty. Mhm.
Tak. E, no, obmyślono te chemiczne granaty, stun, grenad... Stun? Stun mi się kojarzy z tym, z możliwością usypiania obcych. To może być ciekawe. Hmm. Byłoby fajnie, bo wtedy każdy mój żołnierz mógłby ufolutka uśpić. Tak. Rój U F O. siedemset dwadzieścia tysięcy za zestrzelenie statku tego Leadera? Hmm, ciekawa sprawa. Taki kontrakt. Tak, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.